Siema, dziś tu Fabusiek. Dzisiaj będziemy otwierać saszetki z trzeciej serii Super Zings. I tutaj już od jednej zaczynamy. Otwieramy. Ciekawe, co nam tu wypadnie. Nie ma powtórki, ale jest coś fajnego. To jest. Zobaczymy, jak on się nazywa. Mam specjalną tabliczkę. O, to jest mój nowy, czyli nie powtórka. Ustawiam go do mojej kolekcji. Nazywa się Wave Rider, czyli dobrze. Tutaj z kolejną saszetką lecimy, którą z polskiego bierzemy, co to dobra, polskiego. O, słuchajcie, ale farta mamy. Srebrna, srebrna, już mam jedną srebraka, ale się cieszę, cieszę. To była szczęściarska saszeta. Taka szczęściarza, że nie mogę, że nie mogę. What? Teraz od której zaczynam? Od tej. Znów tej. Powtórka. Mamy tu Kremera. Mamy już tutaj go, a więc wymienię się z kimś. Z kimś na porę. Nie jestem zły, bo mamy srebraka. To nie myła. Czekajcie, nie mamy powtórki znów, ale cool, ale cool. Left live. Tylko ząb <laughs> taki. Łysy ząb. Łysy zombie lec. Zombie lec. I ostatnia saszeta. Saszeta. Ostatnia. O, przepraszam, czekajcie, zapomniałem, jak się nazywa ten srebrak. Nazywa się Rad Wheels. Wheels. I tutaj jeszcze trafiliśmy, jak ten się nazywa? Lucky Life. Z naszego patrolu, naszego klanu, naszego Rad Wheelsa. Więc będzie fajnie. I ostatnia saszeta. Mam nadzieję, że nie będzie powtórki. Nie ma powtórki. Jest grubo, jest fajnie. Książka, same superbohaterowie. Jezus Maria. Widzicie? Ale szczęściar ze mnie. Ze mnie. Nie. A jak coś, to przypomnę wam o takim jednym. O, czekajcie.
Że stokrotce właśnie można kupić o takie ozingsy te właśnie. I przypominam, że Angry Birdsy są w stokrotce. Już na pluszaka można zbierać gdzieś tak jak u Nelly Reporterki. Ja mam tu przy sobie dwa saszetki. Jak myślicie? Otworzymy? No, będzie dłuższy. Oj dobra, otwieramy, co nam to? To nie jest tylko film o Super Zingsach. Zingsach, otwieramy. Kurczę, ale tu coś słabo idzie. Gdzie? O, a. Czaczek. Czacza. Czacza. Będę to nazywał czacze. Czacze. Kolejne. A to jest na pluszaka. Jest jedna już otworzona. Proszę. Figurka Zoe. Zoe. Ustawimy je sobie. Tego czekajcie. Naklejka. Naklejka. Dobra, mamy naklejkę. I pięknie stawiamy. A więc dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Siema.